Pełzające insekty w domu? Karaluch pod lodówką? Mrówki na blacie? A może rybiki w łazience? Nie wiesz, co robić? Z pomocą przychodzi żelowanie. To nowoczesna metoda zwalczania owadów biegających. Polega na aplikacji specjalnego żelu owadobójczego w formie małych kropli w miejscach, gdzie owady przemieszczają się, gnieżdżą i żerują. Na jakie owady działa żelowanie? Karaluchy i prusaki zjadają żel i przenoszą go na inne osobniki. Te owady są kanibalami, dlatego trucizna szybko rozprzestrzenia się w kolonii i skutecznie ją eliminuje. Mrówki pobierają żel i transportują go do gniazda. Preparat działa także na inne osobniki, które mają z nim kontakt. Rybiki cukrowe, wabione zapachem preparatu, zjadają żel i giną. Zabieg jest szczególnie skuteczny w wilgotnych pomieszczeniach, gdzie rybiki najczęściej się pojawiają. Jak wygląda zabieg? Technik, który zna zachowania owadów, aplikuje żel w miejscach ich aktywności. Preparat przyciąga je zapachem, a po spożyciu trucizna zaczyna działać w ciągu kilku godzin. Owady giną stopniowo, a pełen efekt zabiegu widać po kilku lub kilkunastu dniach. Żel działa długo i nie wymaga żadnych przygotowań przed jego użyciem. Dlaczego warto wybrać żelowanie? Metoda bezpieczna dla ludzi i zwierząt. Żel nakładany jest punktowo w trudno dostępnych miejscach. Dodatkowo zawiera gorzki składnik, który zniechęca do przypadkowego spożycia. Zabieg nie wymaga opuszczania mieszkania, jest bezwonny i nie ingeruje w codzienne funkcjonowanie domowników. Wysoka skuteczność. W większości przypadków wystarczy jeden zabieg, by wyeliminować owady. Długotrwałe działanie. Preparat pozostaje aktywny nawet przez kilka miesięcy. Profesjonalne wykonanie. Zabieg przeprowadza technik z doświadczeniem, który potrafi rozpoznać miejsca aktywności owadów i odpowiednio rozmieścić preparat. Wybierz żelowanie, sprawdzoną, bezpieczną i skuteczną metodę dezynsekcji. A jeśli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał.